Ja myślę, że dyskryminacja to jest poważny i kluczowy problem w tych czasach wśród dzieci, jak i dotykających ich rodziców, ponieważ w niektórych szkołach nie zauważają inności społecznej, tylko lepiej odbierane są osoby neurotypowe. Lecz trzeba by zwrócić uwagę na złe postępowanie i podejście nauczycieli, że nie zapobiegają dyskryminacji w szkołach i nie mówią o tym na każdych godzinach wychowawczych oraz na zebraniach z rodzicami. Mamy takie dziecko ze spektrum autyzmu, co potrzebuje się edukować się w szkole jak osoba neurotypowa. Mamy pewne dziecko w spektrum autyzmu, które chce poznawać różne kontakty, chce się rozwijać i chce nabierać pewności siebie. Lecz czy nauka zdalna byłaby dla nich dobrym rozwiązaniem, aby ciągnęli naukę bez otoczenia szkolnego? Moja odpowiedź ma równoważne zdanie. I tak i nie. Dlaczego? Moja odpowiedź, jeżeli chodzi o tak, to byłaby dobrym rozwiązaniem, ponieważ dziecko uniknęłoby bodźców, nadwrażliwości oraz dokuczania od strony rówieśników. Dziecko by miało większą swobodę i nie byłoby zestresowane po całych dniach w szkole. Ale za to jest odpowiedź na nie i mogę wyjaśnić dlaczego. Dziecko jak i dorosła osoba w spektrum autyzmu jest istotą społeczną i potrzebuje nawiązywać kontakty międzyludzkie i też aby mogło się wtopić i mogło się wykazać na lekcjach stacjonarnych. Też dziecko powinno nauczyć się funkcjonować w grupie i też aby się rozwijało jak osoby neurotypowe. Dziecko też ma potrzebę bycia z ludźmi i poczuć się kimś ważnym. Ja osobiście jestem przeciwniczką dyskryminacji w szkołach i moim zdaniem bym zastosowała apele i rozgłaszać na każdych godzinach wychowawczych z rodzicami i zrobiła prezentację na lekcji wychowawczej na temat autyzmu, by mogli lepiej osoby neurotypowe lepiej traktować osoby z innością społeczną. Robić warsztaty związane z komunikacją międzyludzką i ćwiczyć strategię obrony przed dyskryminacją i też zorganizować w szkołach spotkania z różnymi organizacjami, jak pomóc osobom w spektrum autyzmu. Jak im pomóc być kimś ważnym w szkole oraz zastosować do ich indywidualnych potrzeb kształcenie specjalne, aby móc z czasem bywać w klasie na każdych zajęciach.